Witam, witam was widzowie. 21,5 tysiąca na naszym koncie, plus tutaj taka oto perełeczka w postaci motylka. W ogóle to sobie sprzedam wszystko, póki jest na to czas. I co? Oczywiście kodzik Rudson, bardzo ważne, 10% bonusu darmowe za 10 groszy na start, jeśli jeszcze nigdy nie graliście. I konkursiki. Konkursiki tutaj, no najważniejsze, kurde, widzowie, zawsze tutaj trochę osób jest. Najwięcej wiem, że jest na M-kę tam na pewno, bo ona już była pierwsza i ten na kostkę też jest trochę tych osób, szansa, że to poleci, myślę, w niedalekiej przyszłości jest już całkiem spora, bo tutaj już no, za niedługo będzie miesiąc od momentu, jak tutaj wystartowało to. I tak, kodzik Rudson, tutaj macie minimalne doładowania. Najlepiej myślę 25 zł sobie wrzucić i mieć szansę na zgarnięcie jako bonus każdego z tych skinów. A my za te 21,5 tysiąca sobie coś pootwieramy dzisiaj. Pootwieramy, myślę, że tutaj trochę więcej, żeby tak nie było nudno, że ciągle bitwy gramy, sobie coś pootwieramy, jakieś skrzynki. Weźmy takiego dead case'a na boosterze. Kliknijmy z parę razy. Saldo jest fajne, można się bawić. Ten Max Stalker, jakby był w dobrym stanie, to by tutaj trochę kosztował. Field Tested, no to to nie jest raczej to, na co czekaliśmy. Kałaszek Aquamarine, no też to raczej nie jest najlepiej, chociaż dwie stówki, dobra, fajnie, że dwie stówki on warty. Tutaj Hyperbestia też myślę, że ona gdzieś w okolicach tych 200 to będzie kosztowała, no 140, bo to Well Worn niestety poleciała. I teraz chyba najgorzej. Chyba najgorzej w ogóle to będzie ten skaucik. On jest całkiem ładny, co prawda, ale no nie jest taki drogi niestety. Taki byśmy chcieli, żeby był. To w ogóle chory do trafienia, kurde, w tej skrzynce. To bardzo ciekawie. Szkoda, że nie doleciało. Szkoda, że nie doleciało ten Neon Rider. Myślę, żeby coś był warty. A to chociaż ten gloczek... Czekaj, a 340, dobra, bo mi się tak zakręciło, że to jest na odwrót przez chwilę. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz klikniemy. I dwa dzigielki. Jakby chociaż jeden z nich był Factory New, to byłoby naprawdę ciekawie. A to jest na field testedy. Kurde, no dobra, dobra, okej. Dead case, no jakoś tam dało, jakoś tam sypnęło. Bez jakiejś tam nie wiadomo jakiego szału. Weźmiemy sobie teraz tak na normalnie, bez boosta. Na razy 3. Czemu by nie? Mac Propaganda. Tak, kurde, no nie jest najlepsze rozdanie. Dobra, co ja mówię? To jest po prostu rozdanie Factory New skinów. 3 Factory New, dobra, jakby tak sypało zawsze, to będziemy powoli do tego profitu do przodu szli. Teraz AWP Redline. AWP Redline jak jest raczej na pewno jest profit. No Well Worn poleciała niestety, ale no do przodu jesteśmy, no dobra, no. Przyjmę to, zaakceptuję to jak najbardziej. W ogóle może będziemy to sprzedawać te skiny w sumie. Jak ja chcę tego motyleczka sobie go zostawić. Że będziemy sprzedawać. Dobra. Co my teraz bierzemy, widzowie? Scarlet Case'a otwieraliśmy w poprzednim odcinku. Myślę, że takiego Beast Case'a może na booście sobie klikniemy z parę razy. I zobaczymy, jak to sypnie, jak to sypnie, jak to będzie chodziło. Tutaj jest lipa. Weźmiemy to jeszcze raz.
I tutaj raczej też nic, kurde, nadzwyczajnego nie ma. No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Fajnie, jakbyśmy coś, jakąś kostkę wyciągnęli, jedną, może drugą, może trzecią. Ten kałach Jaguar jakby był w dobrym stanie, to by tutaj trochę nam pomógł. No filtr to tak i tak 500 zł, dobra. Zaakceptuję to. Powiem tak, zaakceptuję to, bo nie ma co narzekać. Chociaż teraz trochę ponarzekam chyba, bo to raczej będzie słabo, no. Dobra, dobra, odpuszczamy tą skrzynkę. Dało jak dało. Luxuriusa na buście. Sobie otworzymy. 3 po 3 i zobaczymy, jaką kosę zgarniemy. Survivalek taki oto na start. Chociaż my tu dajemy, kurde, 2,5 kafla. Więc ja bym na jakieś rękawiczki popolował, jakiś ten, dobra. Widzowie, chyba zmiana planów jednak. Dobra, ostatni raz. Przepraszam was. Dobra. Okej, no kurde, ten Deagle Fenek by to był więcej raczej wart, no. No, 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 no. W ogóle, nie wiem, jakaś taka była opcja. Jakąś opcję właśnie, to można by w ogóle, można coś może ustawić. Od najnowszych weźmy. Albo od najdroższych i jakby wszystko się nie da jakoś zaznaczyć, jakiego masowego sela zrobić. Szkoda. Trochę czasu na to poświęcimy. Chcę po prostu zobaczyć, na jakim jesteśmy etapie, no. Na jakim jesteśmy etapie, dobra, w ogóle, może tak. W jakim jesteśmy etapie jakby... Może ile musimy odrobić, no o tak, no musimy odrobić, kurde, sporo no tego motylka. To zostawię, naprawdę, motylek mi się tak podoba, w ogóle jak na niego lubię patrzeć, no naprawdę, to jest w ogóle legenda, że takie coś mogliśmy się dorobić, takiego czegoś, dobra, no to jest super. Zacznijmy na grubo, zacznijmy na grubo. Czuję, że ta bitwa będzie nasza. Czuję, że będzie dobrze. Takie coś robimy na dwóch. I zobaczymy, no mam nadzieję, że nie popłyniemy, tak, mam nadzieję, że nie popłyniemy. 11 skrzynek aż dałem, ale kurde, dobrych skrzynek, to naprawdę tutaj wszystko ma potencjał według mnie. No coś fajnego, damy sobie bottom tutaj 11 koła, to myślę, że nie każdy, czemu mówię, 5,5 koła nie każdy myślę, że ma wolne, żeby na tą bitwę zagrać, ale mam nadzieję, że coś tutaj zobaczymy, coś zobaczymy, jakąś kostkę w ogóle, jakiegoś Huntsmanika, Marble Fade'a, no 4% za 30 zł, no może to się nam opłaci, no już na razie pierwsze 3 to nic nie dały. Oby teraz, oby teraz, kurde, no. Tak to jest z tymi właśnie skrzynkami, że albo nasypnie, albo nie sypnie, no tutaj nie ma nic pomiędzy, no. No nie dało, nie dało, kurde, niedobrze, niedobrze. No ale tutaj jeszcze masę skrzynki są przed nami na pewno. Chociaż teraz, kurde, no to...
Powiem tak, że takie są nastroje średnie, chociaż tutaj co petka trochę warta, a MK w sumie też. Oj, tutaj niedobrze. Dobre rękawiczki dostał Alex. Dobra, trzy skrzynki, proszę. Dobra, jest pierwsza fajna kosa, skeleton. Taki za 2000. Coś jeszcze sypnie? No te rękawiczki to okej, chociaż ten kałach to trochę droższy niż rękawiczki. Dobra, ostatnia skrzynka. I chyba będzie ciężko. Będzie ciężko, widzowie. Kurczaki. Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, pykamy jeszcze dalej. Pykamy dalej. Znowu trzeba coś mocnego. Tej hydry nie będziemy brać. Coś, dobra, ta skrzynka jeszcze póki jest, ona jest eventowa. Royale. Dwa. Dwa ametysty. I tego porcelana sobie wrzucimy. 5 koła, znowu bitwa. Znowu tutaj grubo, grubo wlatujemy. I myślę, że wlecimy w bota Alexa. Bota Alexa nie dajmy jeszcze procentówek. Do procentówki nic nie dały w poprzedniej bitwie. I oby teraz coś sypnęło. Kurczę, no wam powiem, że jakby się te bitwy zakończyły niepowodzeniem wszystkie w dzisiejszym odcinku, to byłoby naprawdę kiepsko. To byłoby naprawdę kiepsko. Ale zobaczcie, bo na razie to póki co to każdy drop to dostał Alex lepszy niż my. No i chyba teraz znowu będzie droższa ta łupa, nie? A nie, dobra, mamy minimalne rękawiczki, mamy field tested. Okej. Teraz? Jak to będzie wyglądało? Well worn, a ma field tested. No dobra. Trochę teraz jesteśmy na lepszej pozycji, chociaż kurde, no coś zobaczcie, co w ogóle 4800 bitwa, proszę. Sypnij jakąś kosę, no kurde, no co to jest? Ostatnia, co z 1260 zł skrzynka? Dobra, mamy tu wina. Ale ten win jest, kurde, winem średnim, wam powiem, widzowie. Ten win jest winem średnim. Dobra, my tutaj zagramy to trochę inaczej, widzowie. Zagramy to trochę inaczej. Myślę, że taką wariacką bitwę sobie zrobimy na trzech na underdogu. Kurczę, proszę, aby to jakoś się dobrze skończyło. Aby tutaj coś sypnęło. Proszę, proszę, proszę. Dobra, zaczęło się dobrze, zaczęło się w miarę dobrze. Chociaż nie, kurde, mam minimalne w StatTraku. Ja myślę, że to... Znaczy to będzie z wiedyczki warte, a oponentów, kurde, po parę stówek. Dobra. Jesteśmy na dobrej drodze. Ja czuję, że to jest ta bitwa, w której tutaj fajnie będzie sypało. W ogóle te skrzynki też nawet całkiem dobrze dają w sumie. Swoją drogą, ile te usługi są warte mniej więcej? 130, no już MK, dobra. Nie jest póki co źle, póki co nic mocnego nikt nie dostał jeszcze. Więc jak każdy ma szansę na bitwę zgarnąć. No, ten AUG nasz nie jest trochę warty. No dobra, on jest warty tyle samo co reszta. Okej. Okej, dobrze, to są dobre znaki. Dobre znaki, AWP. Tutaj kałaszek, okej. O kurde.
My to mamy, proszę. Będzie? Nie! Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. 7K byłoby. No dobra. Widzowie, widzowie, widzowie. Nie no, tylko nie czytałem, jeszcze żartuję. Konkursiki, przypomnę wam. Zakończenie. Wbijajcie też na Discorda w ogóle, też w Discordzie. Troszkę będzie trzeba. Znaczy są konkursy na Discordzie, ale będzie coraz więcej. I jeszcze rozdanie wam przypominam tutaj. Macie 4 fajne skiny do zgarnięcia. Dobra. Kodzik Rudson. Do zobaczenia. Siemanko, cześć.